'Cause baby, like, ooh, it's all in how the flowers lay. The sun goes around the state. Can't wait for the longest day. 'Cause baby, like, ooh, it's all in how the flowers lay. The sun goes around the state. Can't wait for the longest day.
In the sun when I found you, the one you call. You got what I need and you always be turned.
Hej, witam Was w nowym roku. Szczęśliwego nowego roku. Dawno nie nagrywałam, zrobiłam sobie malutką przerwę. W sensie nie była ona taka malutka, ale ostatni moment, ostatni w sumie miesiąc, bo ostatni vlog jest z Paryża, był dość dziwny. W sumie cały czas chorowałam tak naprawdę. Jakby coś... Mam mokre włosy, dlatego one tak wyglądają. One za chwilę poprawiam. Moje postanowienie takie to jest w tym roku zadbać o włosy, więc nie chcę ich dzisiaj suszyć suszarką. Chcę też, żeby tak wyschły naturalnie, więc dlatego tak. Tak, cały czas chorowałam w sumie. Wróciłam z Paryża, to się rozchorowałam. Później były święta, później między świętami a Sylwestrem też się rozchorowałam i dzisiaj jest 3 stycznia i to jest pierwszy dzień, kiedy czuję się dobrze. Miałam jelitówkę, więc jeśli ktoś wie, nie jest to łatwe. Więc dzisiaj czuję się już dobrze. Mój brzuch jest mega delikatny. Jem takie lekkostrawne rzeczy bardzo, bo jest no bardzo delikatny. Więc muszę uważać, ale dzisiaj już się czuję dobrze i w końcu mogę nagrywać. Więc tak, jest nowy rok, 2024. Czuję jakieś takie dobre wibracje, jeśli chodzi o ten rok, że on będzie dobry. Mam nadzieję, że już macie gotowe swoje vision board, cele. Postanowiłam, że dzisiaj też Was trochę zainspiruję, bo ja wymyśliłam w tym roku cele takie bardzo prozdrowotne, bo w ostatnim roku czuję, że to zaniedbałam, myślę. Moich celi na rok nie będę Wam czytać. Jakby każdy ma swoje własne cele, jakby nikt nie musi o tym wiedzieć. Po prostu dążcie do tego w ciszy i róbcie to dla siebie. Jak się spełnią moje cele, to Wam powiem, że się udało. Ale jeśli chodzi o rok nowy, I nawyki na nowy rok. Pierwsza rzecz, którą przez 2 dni mi się udaje, więc jest na razie dobrze, która właśnie ma dobrze wpływać na mój żołądek, mój brzuszek, to jest ciepła woda rano. I ja słyszałam o tym w tamtym roku, że to jest bardzo dobre, a w ostatnim roku miałam bardzo problemy z brzuchem. Cały czas mi się coś stało z brzuchem. W poprzednim roku mój brzuch jakiś stał się wyjątkowo taki delikatny na wszystko. Tyle, ile ja się zwijałam z bólu, jeśli chodzi właśnie o ból brzucha, to nie zliczymy tego. Dlatego trzeba o to zadbać i postanowiłam, że będę się tego trzymać. Mam nadzieję, że to pomoże. Ogólnie mówi się, że powinno się pić ciepłą wodę, bo lepiej wpływa na brzuch. Rano szklanka ciepłej wody. Na razie się tego trzymam. Również postanowiłam, że będę sobie planować posiłki na nowy tydzień. A to ze względu na to, że ja ogólnie, moja dieta jest zdrowa. Czasem są tam jakieś, wiecie, takie cheat meale, ale ogólnie jest zdrowa. Ale również zauważyłam, że częściej sięgam po ten cheat meal, kiedy nie wiem, co zjeść. Po prostu nie wiem, co zjeść. Dlatego postanowiłam, że będę sobie planować. Według planu będę sobie robiła posiłki. Nawet, nie wiem, dzień przed, czy coś takiego. Na ten moment oczywiście nie robię tak. Na ten moment to się nie udaje, ponieważ żyję na bułkach, krupniku, jagodach. Jagody są dobre na brzuch, jajku na miękko. Więc to na razie mi nie wychodzi. Ale wiadomo, jak już będę na tej normalnej mojej diecie, to po prostu będę planować posiłki z tygodniowym wyprzedzeniem, żeby cały czas się trzymać tej diety, a nie po prostu z lenistwa sięgać po te łatwiejsze rzeczy. Również journaling każdego dnia. Ja journaling robię już od 2 lat, ale ja nie byłam tak regularna. Ja go nie robiłam codziennie. Ja przypominałam sobie co 2 dni, co 3 dni. Dlatego na ten moment mi się udaje. Również moim postanowieniem jest wstawanie o 6:15, bo jak wiecie, w poprzednim roku starałam się to robić. Nie zawsze mi to wychodziło. Teraz jest ok, na razie mi się to udaje i przyznam, że czuję się lepiej. Ja czuję się dużo lepiej, jak śpię krócej. Nawet ja jak śpię 8 godzin, to wstaję z bólem głowy, więc nie wiem, czemu tak jest, ale jak śpię tak 7 godzin, coś takiego, 6, to jest mi ciężko wstać, ale czuję się po prostu dobrze, czuję się taka wyspana, więc nie wiem, od czego to zależy. I właśnie jak wstaję o tej 6:15, to wtedy mam czas na journaling, na czytanie Biblii i cieszę się, bo wtedy jest totalna cisza w domu, więc mam nadzieję, że po prostu będę się tego trzymać i to się nie zmieni. Następnie masaż lodem. Zamówiłam sobie, już do mnie idzie takie Jakieś urządzenie do właśnie masażu lodem. Zobaczymy, bo dla mnie masaż kostkami lodu był za mocny. Bo ja wiem, że to trzeba przez chusteczkę, bo ogólnie można sobie zrobić również tym krzywdę. I właśnie ja chyba sobie robiłam tę krzywdę, więc trochę przesadzałam z tą kostką lodu, ale robiłam go w sumie rzadko. Bardziej jak sobie również o tym przypomniałam. Dlatego w tym roku już się tego trzymam. Nie ma opcji, tylko musimy przyjść ta maszynka i spróbujemy. Następnie niedziela bez social medii i to już zaczynałam, jakby to już robiłam w sumie. Tylko ja nie miałam tego tak określonego z góry, a teraz już no phone. A w zeszłym roku, bo ja zobaczyłam to u Sary Cwaliny, że ona właśnie sobie postanowiła i ja, czemu ja o tym nie pomyślałam, prawda? Że jakiś dzień po prostu bez social medii. Niedziela to zazwyczaj był taki dzień odgórny, bo ja niedzielę spędzam bardzo z rodziną i zawsze zostawiałam gdzieś ten telefon, ale teraz tak po prostu, żeby nie było, że z nudów po niego sięgnę, po prostu nie. Nie ma social media. I również ćwiczenia oddechowe. Czemu ćwiczenia oddechowe? Ponieważ próbowałam medytować już wiele razy. Medytacja nie wpływa na mnie jakoś dobrze. W sensie ja nie potrafię wytrzymać 10 minut sama tak. Nie, nie potrafię, ja się muszę po prostu, ja za chwilę o czymś myślę, to sobie gdzieś popatrzę, no po prostu nie wiem, nie mogę wytrzymać, więc postanowiłam, że właśnie ćwiczenia oddechowe, a w internecie dużo jest ćwiczeń oddechowych, więc będę robiła po prostu sobie takie rzeczy, by po prostu zredukować mój stres, dobrze wpłynąć na płuca, bo medytacja w ten sposób działa, a że nie działa na mnie, to spróbujemy po prostu ćwiczenia oddechowe. Wiadomo, medytacja polega w sumie na tym samym, ale czasem medytacja właśnie nie tylko na tym się kończy, również są jakieś afirmacje, takie rzeczy. Wydaje mi się, że spróbuję przynajmniej, że będę się bardziej skupiała na tych ćwiczeniach oddechowych, jak będę włączała sobie treningi na YouTubie, że będzie długi wdech, długi wydech, a jak jest medytacja, w tle leci jakaś tylko spokojna muzyczka. That's not for me. Więc spróbujemy ćwiczenia oddechowe. Jeśli ktoś się na tym bardziej zna, jakoś ma większą wiedzę na ten temat, to możecie dać znać. Bardzo chętnie się doedukuję na ten temat. I tak, to są moje nawyki. Dzisiaj już rano widzieliście właśnie journaling ze mną. Ja journaling robię przeróżny. Najczęściej, znaczy codziennie trafiają się u mnie afirmacje, oczywiście wdzięczność, jak się czuję, jakieś moje intencje, ale jak było to pytanie dzisiaj, what I want to feel today i what can I do to feel this way, to było inne pytanie. Również w ten sposób chcę zrobić, żeby po prostu ten journaling mi się nie znudził. Oczywiście samodyscyplina to jest wiadome, ale chcę również sprawiać sobie przyjemność tym, więc codziennie zmieniam pytania, Jakieś inne daję, jak chcecie, bo mogę Wam pokazywać. Oczywiście. Również dzisiaj jest pierwszy dzień mojego wyzwania z 90 z live'ów z panią Werewką. I może zauważyliście na Instagramie, gdzie udostępniłam jej live'a. Pierwszego live'a obejrzałam w grudniu, na początku albo pod koniec listopada, nie pamiętam właśnie. Są to live'y codziennie o godzinie 7, takie live'y motywacyjne. Pani Werewka stworzyła taki challenge 90 dni z Werewką i tutaj chodzi, że musicie po prostu codziennie uczestniczyć na live'ie. Codziennie temat live'a jest inny. Zazwyczaj właśnie są to jakieś afirmacje, jakaś odwaga. Również są spotkania z osobami, które bardzo motywują i pani Werewka wtedy się z tą osobą łączy na live'ie. I to może być naprawdę normalna osoba, nawet właśnie osoba, która obserwuje panią Werewkę, może się zgłosić do takiej rzeczy. Więc jest to super, jest to godzina 7 i właśnie jak ja już skończę w sumie journaling, to jest ten live i mogę spokojnie sobie tutaj siedzieć i słuchać. I jakoś poprawia on humor, bo pani Werewka jest niesamowicie pozytywną osobą. Naprawdę, jak wejdziecie na tego live'a, nie wiem, nawet jak jedziecie do szkoły, możecie sobie go włączyć, to od razu się jakoś poprawia humor, bo jest to dojrzała kobieta, a jest tak pozytywna, ma tak otwarty umysł na nowe i wow, uwielbiam ją. Więc zapraszam Was na live z Werewką. To nie jest reklama, to jest z czystego mego serca. Jak widzieliście wcześniej, robiłam sobie dzisiaj wcierkę. Kupiłam sobie takie urządzenie w Rossmannie za, nie wiem, 13 zł czy mniej. Na ten moment mi wychodzi wcieranie tym, w sensie jest to bardzo przyjemne, więc na razie się nie zraziłam do tego. A ja, jak mówiłam wcześniej, mi wcierki dały dużo, naprawdę dużo. Tyle, ile ja mam baby hairów. Ja wcierkę regularnie stosuję od wakacji, od września. Tak jak mi wystrzeliły włosy, to jest nierealne. Naprawdę. No i mój ulubiony to jest z Only Bio. Teraz zabrałam mojej mamie, bo mój z Only Bio się kończy. To jest z Jantar, odżywka wcierka z wyciągiem z bursztynu do włosów zniszczonych. A to dlatego, że moje włosy ostatnio to też nie są w dobrym stanie. Moje włosy zaczęły się tak ostatnio lekko falować. Jak w Sylwestra je wysuszyłam, to by miały cały czas takie fale. Znaczy, właśnie to nie są fale, bo to jest tylko takie, jakbyście lekko karbownicą przejechali. Coś takiego. Ale czy one zaczynają się kręcić? Bo moja mama ma tak kręcone włosy i ja nie rozumiem, Pewnie ja mam tak, bo tata ma proste. Ale czemu ja nie mam kręconych włosów? Jak moja mama ma kręcone włosy, więc bardzo chętnie bym mogła mieć. A akurat się trafiło, że mam proste, bardzo proste, ale zaczynają się kręcić. Jak byłam mniejsza, jak miałam 4 lata, 5, nie wiem, jak miałam 7 lat, to się zaczęło tak zacierać, ale miałam tak bardzo kręcone włosy, naprawdę, ja miałam tylko takie baranki, więc mogłabym takie mieć. Więc może coś wraca? Nie wiem, może zaczęłam je jakoś tak pielęgnować w sposób, że zaczynają się kręcić. Zabieram się właśnie do nauki biologii, bo już za 16 dni mam egzamin z biologii. Uczę się właśnie głównie działu o układzie pokarmowym, bo z tego robię projekt. Postanowiłam, że robię projekt. Jakoś pytania mi nie podpasowały, więc robię projekt. Będę robiła notatki i włączyłam sobie The Wizard Liz, bo nie obejrzałam jej dwóch odcinków. Nie wiem, jak to się wydarzyło. Nie obejrzałam dwóch odcinków, więc jestem trochę w tyle. Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, to chyba 13 marca już skończę szkołę. Ale to nie jest koniec mojej edukacji. Od razu Wam mówię, w tym roku szkolnym. To nie jest koniec mojej edukacji, bo ja nie wszystko przerobiłam do egzaminu, więc pamiętajcie, można tak robić, można przerobić jakąś część materiału, zdać egzamin i dalej się uczyć dla siebie. I ja tak robię, na przykład z matematyką, bo matematyki chyba przerobiłam przed egzaminem, przerobię znaczy najmniej chyba ze wszystkich przedmiotów. Od lutego do czerwca przerobię wszystko, więc tak też można robić i Szkoła w chmurze też o tym mówi. Wish me good luck. A ja teraz oglądam How to Become More Beautiful by The Wizard Liz, więc to jest taka terapia połączona właśnie z nauką. Jeszcze Wam powiem, bo ostatnio korzystam z super strony Cloud Solutions. Już słyszeliście o niej na moim Instagramie oraz TikToku. I właśnie chciałam Wam ją pokazać, bo jest super alternatywą, pomocą dla osób w szkole w chmurze. Bardzo wspiera po prostu nas w tej nauce. Jest super, już Wam pokazuję tę stronę.
Właśnie strona Cloud Solutions. Tutaj możecie zobaczyć, jak to wygląda. Tutaj wyszukujecie sobie zadanie, które właśnie macie na karcie pracy. Ja Wam teraz pokażę kartę pracy, którą Wam pokazałam Na TikToku, czyli właśnie Wesele Wyspiańskiego. Cała karta pięknie zrobiona poprawnie na 100%, co pozwoliło mi właśnie rozjaśnić sobie dobrze tą lekturę.
I co bardzo mi się podoba w tej stronie, to jest to, że ja często podróżuję. Już nie chodzi o to, że za granicę, również bardzo często do rodziny, która mieszka dalej. Często mi nie pasują godziny po prostu korepetycji, na przykład w szkole w chmurze. Po prostu nie jestem dostępna albo jestem za granicą i tam czas jest inny, więc ciężko jest to ogarnąć, a Cloud Solutions macie ją cały czas przy sobie. Możecie zawsze sprawdzić, czy to zadanie jest poprawnie, żeby nie tracić tych szans. Już za jakiś czas ma być dodatkowo wytłumaczenie każdego zadania, cały opis, wyjaśnienie, więc to będzie jeszcze lepsze. Także zapraszam Was na mojego Instagrama, tam macie linka w moim bio do właśnie strony, więc wejdźcie przez mojego linka, zapraszam. I jest ona właśnie dla uczniów w szkole w chmurze specjalnie. Jest to taka chmurowa strona typu Brainly, czy coś takiego, gdzie właśnie pewnie korzystaliście z niej, jak chodziliście do zwykłej szkoły, bo ja często, często miałam problemy z zadaniami, więc bardzo mi pomagała ta strona. Zapraszam na Instagrama, tam macie link, wchodźcie i sprawdzajcie.
Ooh, it's all another flowers lay. The sun goes around the state. Can't wait for the longest day. 'Cause baby, like, ooh, it's all another flowers lay. The sun goes around the state. Can't wait for the longest day.
Surprise! It's doomsday!
Dollar sign. Yeah. Hey, if you, hey, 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 if you ask me, girl, I'm ready. Hey.
Tak mi się ręka trzęsie po treningu zawsze, po jakimkolwiek. Tutaj robiłam górę, więc jas. I bardzo fajny trening ogólnie. Taki godzina 30, godzina 40, więc spoko. Jest 9:39. Już trening mam gotowy. Chciałam wrócić autobusem, ale jest dopiero za pół godziny, więc tylko tyle to ja dojdę do domu. Trochę mnie bolą nogi. Pokażę Wam, jaki zrobiłam deser proteinowy. Pierwszy raz kupiłam pudding czekoladowy i nie za bardzo mi posmakował, dlatego postanowiłam, że zrobię go z herbatnikami i z klasycznym jogurtem, i z orzeszkami, z masłem orzechowym. Dobra, robimy test. Jak coś tu jest pranie, więc nie przejmujcie się. Więc let's try this.
Tutaj są herbatniki pełnoziarniste. To są moje ulubione, one są lepsze od zwykłych. Mega dobre. Tu poszedł jeden pudding, więc na taki jeden gryz nie jest go za dużo, ale wolę go w takiej wersji niż sam. Dobra, zostawię sobie na później. To nie jest dla mnie całe, bo to jest wersja dla mnie i dla mamy. A dla mojego taty zrobiłam z waniliowym. I to są jedynie herbatniki. Na herbatniki idzie pudding, później znowu herbatniki, później pudding z jogurtem. To był również jakiś jogurt proteinowy chyba. I na górę orzeszki posiekane i masło orzechowe. I tada! Macie cudowny deser proteinowy. Nie ma za co. Za chwilę właśnie mam angielski, jest godzina 11:05, więc zrobię sobie jeszcze journaling. Pokażę Wam, jakie dzisiaj pytania. Więc tak, how do I feel today? How can I make today better than yesterday? Wdzięczność, I'm letting go of, intencje, te dwa są nowe, i afirmacje. Tutaj ja zazwyczaj szukam przeróżnych na Pinterestie. W sensie ich jest tak dużo, bardzo dużo. Ja też mam sporo w książkach afirmacji, ale nie afirmacji, pytań do journalingu, ale afirmacji w sumie też. Ale najczęściej właśnie szukam na Pinterestie. I w ogóle teraz się zaczął sezon już na rezerwację w naszym mieszkaniu. W sensie my mamy dwa mieszkania w Bułgarii. Są to mieszkania do wynajęcia na wakacje, nie tylko. I już tutaj jest dużo spraw z załatwienia, w sensie bardzo dużo osób rezerwuje. Dlatego jeśli chcecie, to zapraszam. W Bułgarii są to mieszkania, mamy dwa mieszkania, no jest mniejsze, drugie większe. I jest to taki kompleks z 9 basenami. Te baseny są zarąbiste. Kocham tamto miejsce, naprawdę. Uwielbiam tam jeździć, więc Wy też również się możecie nacieszyć tym. I tak, zapraszam. Baseny są... Tam jest mega gorąco w lato. Ja byłam nie w wakacje, byłam we wrześniu i było tak ciepła woda była, no cudowne. Dwa baseny chyba, czy trzy baseny są ze zjeżdżalniami. Coś tego typu. Jest boisko do grania w piłkę, do koszykówki, jest również restauracja tam obok, na terenie w sumie już. Zapraszam, na Instagramie jest link, więc możecie rezerwować. To jest na Facebooku i możecie do nas pisać lub dzwonić pod numer albo pisać na maila, który jest podany właśnie na Facebooku.
You ain't ready.
Yeah. I'm all set, you ain't ready. Hey. If you ask me, girl, I'm ready. Take a trip.
Take a trip.
Yeah, see the time.
See the time.
Yeah, waste a bit.
Waste a bit.
Yeah, see the signs.
Yeah.
See, I'm impatient.
I'm impatient.
I don't like waiting.
I don't.
I got bags packed.
For real.
<laughs> I got states waiting. See, you could die at home.
Yeah. Damn.
That's a staycation.
Yeah.
My mind's spinning, so I'm Beyblading. Girl, I'm in the lobby. I just said that I hate waiting. No rush, but I seen things. No rush, but I feel things. Line busy, so it don't ring. Where we going, we don't need things. Yeah.
Hey.
Where we going, you don't need things. Yeah, do you really wanna leave? Like, literally wanna leave? I can make magic, girl.
I can.
There's nothing up my sleeve.